Wybory do Sejmu i Senatu zarówno w gminie, jak i powiecie wieluńskim zdecydowanie wygrało Prawo i Sprawiedliwość, daleko w tyle pozostawiając politycznych konkurentów. Zobaczmy zatem na plansze prezentujące ostateczny rozkład oddanych głosów w naszym regionie. Wybory do Sejmu w naszym regionie zdecydowanie wygrał Paweł Rychlik z Prawa i Sprawiedliwości, zdobywając ponad 25 tysięcy głosów.
Stojąc dziś przed gmachem Sejmu, jestem przekonany, że nie może zabraknąć w nim przedstawiciela ziemi wieluńskiej. Dlatego też proszę o wasz głos, deklarując, że będę jeszcze intensywniej zabiegał o interesy naszego regionu.
W okręgu sieradzkim nr 11 do obsadzenia było 12 mandatów poselskich. Wynik Pawła Rychlika był czwartym wynikiem spośród wszystkich kandydatów do Sejmu w okręgu 11, a trzecim wśród kandydatów PiS. A co z Andrzejem Stępniem z PSL? Kandydat na posła z ziemi wieluńskiej zdobył 4601 głosów.
Nie pytaj, co może zrobić dla ciebie ojczyzna, tylko zrób coś dla niej.
Choć spośród pozostałych kandydatów z powiatów wieluńskiego, pajęczańskiego i wieruszowskiego najlepszy wynik osiągnął właśnie Andrzej Stępień, to i tak za mało, aby były wieluński starosta został posłem na Sejm. Stępień może pochwalić się trzecim wynikiem spośród kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego. W wyborach do Senatu najwięcej w naszym okręgu, bo ponad 50% poparcia i mandat uzyskał Michał Seweryński z Prawa i Sprawiedliwości.